No czekaj, chcę coś sprawdzić. Chodź tu.
Delfina chcesz? Czy będzie szybciej?
Zobaczymy, czy szybciej jest delfinem, czy łódką. No chyba jest szybciej delfinem niż łódką.
O, tu jest paręnaście delfinów. O kurde.
Jak mnie zostawił i popłynął do ciebie, no szkur.
O, ja płynę z czterema.
Podziel się.
<laughs> Ej, bo cztery mnie gonią. One mnie chcą... Ała, gryzą mnie, a nie to powietrze. I takim oto wstępem witajcie kochani w kolejnym odcinku Minecraft SkyTeam. Jest już piąty odcinek w tej serii. Jeżeli jesteście nowi na tym kanale, zasubskrybujcie, a my lecimy z samym odcinkiem. O, widzę łódkę za jakimś villagerem.
O, dobra. No to, a, płyń tam dalej prosto, no. Tylko musisz uważać z tą wywózką, bo te większość villagerów się schowała za górką, a łódka nie pływa do góry, nie?
<laughs>
Czy nie jeździ do góry? Nie wiem, co ona robi na lądzie. Jeździ, turla się, posuwa, o.
Posuwa ląd. To ląd posuwa łódkę, czy łódka ląd?
Ciężko powiedzieć. I też problem jest w ogóle z tymi drogami, bo oni mają te dróżki tam porobione, a one nie są na równo z ziemią i nie możesz nim jechać dróżką i ziemią. Tylko albo dróżką, albo ziemią do końca. Tam dwa zombiaki po mnie idą, ale dnem, więc za chwilę się zamienią w tych pajaców.
Ja mu robię wjazd na chatę.
Jaką mu stację dać? Czym on może być?
Pojawiam.
A bo on za chwilę się w ogóle przyczepi do tych, pewnie do... Nie, nie przyczepił się, dobra.
<laughs> Casualowo sobie jeżdżę łódką po, po wszystkim. O, już wiem, o co ci chodziło z tymi dróżkami.
Mm.
Jakieś posrane tutaj. Ta łódka jest O P. Może zamknijmy dwóch w osobnym pomieszczeniu i róbmy im dirty stuff.
Szkoła rodzenia, ten.
Coś tym goście.
<laughs> Może.
Tankujemy. Hmm, nie wiem coś, do końca co się dzieje ze mną. Ała. Otrzymuję srogi damage.
Odpierdolę łódkę, zanim będzie na, zanim ją weźmie na stałe. O ja!
To nie ja. To nie ja, to nie ja, to nie ja. Ty zmienisz się z farmera na transformera. Optimusie Prime, wróć do nas. No i oczywiście dałem im coś z ich domu. Żeby mieli spokojne chwile.
A obsrany gacie. Ten dzwon nie wali bez powodu.
Ale to wszystko tak pięknie wyrównane teraz. Znaczy mówisz, że chcesz jakiś... Wy... Ale ty chcesz domek na wzgórzu czy w wzgórzu?
No.
No a wy nic? Oprócz tajemnych przejść do podziemnych bazi?
Nie wiem,
No na pewno pod ziemią.
co byłoby, to się zobaczy, bo to nawet nie wiem co.
Pod ziemią będziemy mieli mega wielką bazę, to to jestem pewien.
O nie. To on. Dobra, teraz to wygląda jak zagroda.
Tak musi wyglądać. Tylko boję się to kłaść, bo ona raz... O, jest, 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 jest! Dawaj! Węgiel!
<laughs> Pokaż co on ma. Węgiel, to szkoda węgla trochę, nie będę kłamał. Bo nie mamy tego, Fortuna. Ale może na trzydziesty level się wyłapie Fortuna.
Mam.
No idę mu odsprzedać troszeczkę węgla. A życio, życiową egzystencję. Jeżeli zapyta co, to mu odpiszę nic, bo <laughs> to prawda. Cholera, właź do łódki. Właź do łódki. Chodź tu do łódki. Właź do łódki. Napad na villagera. Właź do łódki. Właź do łódki. Wskakuj, no. Mam go, mam go. <laughs> Akcja powiodła się, akcja powiodła się. Czy jest jakiś dog, żeby wpuścić tego pana do środka?
Jeszcze nie.
<gasps> To nie ja, to nie ja, to nie ja.
Czy jakbym zobaczył jeszcze, może w tej twierdzy faktycznie jest jakieś tam jeszcze coś z blazami, no bo te spawnery były tuż koło siebie tak naprawdę, prawie na sobie.
Mam jabłko.
A to była tylko jedna część tej twierdzy, bo ona była dosyć spora, więc najwyżej później tam pójdę jeszcze i zobaczę.
Możemy zerknąć. I tak aktualnie co nagrywam, to wiesz, taki luźny odcinek. On potrzebuje lawy do pieca, nie całego wiadra. Żarłok jeden. Możemy zrobić tory do, do portalu, bo wagoniki i tak są szybsze, są przyspieszone.
No dobrze.
To jest jakieś rozwiązanie, na przykład podziemne tory czy coś, nie?
W ogóle już pięć poziomów wbiłem na handlowaniu z nimi.
Poziomy właśnie, moja misja zrobić ten grinder, przynajmniej na pałę, by, by zrobić. No i zaczęli się respić. A kurde. Odpisz ktoś pylyzy, pylyzy. Możemy przejść do niego, nie?
Ej, w ogóle temu gangowi wybuchł creeper przed domem.
<laughs> Same klipery nie wybuchają.
Nie wiem, jak to się stało.
No, my też nie wiemy.
No.
Ale się domyślamy. To ja może windę wodną zrobię do tego spawnera, bo on to troszeczkę daleko jest.
A ty jesteście w bazie M R K L-a, czy gdzie?
Jak czemu mojej bazie?
A kto to jest M R K L?
Wytyfy? To jest moja i Darka baza.
Ja nie znam, kto to jest w ogóle M R K L?
<laughs>
A ja nie znam.
No jakieś, jakiś weirdo. Dobra kochani, ja, ja wam tutaj skipnę to wszystko, bo to będzie masa kopania i szkoda. Szkoda to w ogóle wrzucać.
A few moments later.
Wać.
Bo zombiaki mi się respiły poza spawnerem, to nie jest legalne.
No dobra, nie bij.
Okej, po chwili śmierci i życia zombiaków już nie ma. Jestem szczęśliwy. Za to Enderman coś robi pod wodą, nie jestem pewien.
No, jak stworzył Enderman.
Kradnie spawner.
<laughs> Jak mi ukradł spawner, ja bym go gonił.
<laughs> On w ogóle może takie rzeczy robić?
To jest, to jest możliwe, żeby Enderman...
<laughs> Nie powinien. Dobra, spawner gotowy. Jak będziesz...
Przygotowałem dla ciebie paru villagerów z bardzo dziwnie dobrymi ofertami.
Jak będziesz blisko bazy, to daj znać, pokażę ci, gdzie ten spawner jest.
Chwila, tylko przetransportuję jeszcze jednego villagera, bo mam dla niego stację roboczą ciekawą.
Okej. Pomyślałem sobie, że wejście będzie pod wodą.
Będzie miecze robić.
A skoro i tak będziemy mieli kawałek bazy pod wodą, to why not?
O. No tak, już chyba widzę, gdzie chyba zrobiłeś to. To jest pod takim szkłem pod wodą.
Tak.
Dobra, widzę. <laughs>
No to ci chyba pokazywać nie muszę.
No bo nie spodziewały się, że przypłynę z całkiem innej wioski. <laughs>
No nie do końca.
Kurde, mały zombiek mi wlazł do chaty przez jeden blok. Ogarniacie?
To fuck, co to było?
<laughs> Kilo, który się zaraz podniesie. A co?
Patrz, ale ten koleś ma dobrą ofertę. No cztery żelaza za jednego emeralda.
Wydajność dwa. Ale czemu ta wydajność nie trafiła wtedy, kiedy kopaliśmy?
To dobre. No są tam mamy. Tutaj u tego jest czapa tylko dobra, mi się wydaje, a tego czekam, aż załapię, że ma robotę. Bo ten będzie miecze robić i siekierę.
I to teraz
Krystian, o Jezu, o Boże, kurczę, jest ten taki syf, matko jedyna, patrz. Nie, to jest...
Czekaj. Czemu to brzmi tak sarkastycznie trochę?
Ale tutaj nie ma sarkazmu, to jest po prostu gówno.
Ja pierdzielę.
<laughs>
Masz rację, to jest faktycznie gówno.
Czekaj, no to sam Efficiency cztery, to w dupę sobie to można wsadzić.
A chcesz być enchanterem? Chodź, zdobędziesz trzeci level.
Się zacięłem.
No, przydałoby się.
Potrzebny ci.
Ja to w ogóle te poziomy głównie to ja wbijam na handlu z tymi wieśniakami. U jednego sprzedaję to, u drugiego sprzedam tamto i w sumie interes się kręci.
To prawda.
Najlepiej sprzedawać te wiaderka z lawą.
Właściwie. O, delfin ci pomógł.
O no.
I który masz? Powinno szybko wbijać.
dwudziesty ósmy, no to zaraz będzie.
O.
A to do czego jest?
Mikrofonem stało, bo ciebie słabo.
Śmietnik. Powiem ci, że ta winda do góry jest znacznie szybsza.
Nie, i tak
No przydatne jest na pewno.
wiesz, bo mnie dobra ginę. Jednak nie, Speedy pomóż.
Scooby-Doo-Bidoo. Where the heck are you?
Ale syf będzie, ale będzie dziadostwo. O, nie! Tu licz mi gościu za to.
O, ho, ho! A połączmy jeszcze.
To jest dobre, no brakuje jeszcze.
I mamy, mamy żelazo?
Czekaj jeszcze. Czekaj, e, młody, masz jeszcze to. To też wciśnij.
Unbreaking masz? O kurde, o chłopie.
Wrzuciłem ci.
O jasna dupa.
No ja idę jak pić dalej.
Gdzie mamy żelazo?
Eee, mamy, tu masz pięć żelaza.
To chyba nie połączę tego.
Chyba coś tam się przepalało w kolesie.
Nie widzę bambusy. Mi uzupełnić wam tą farmę, znaczy się, czy wiecie, że pościnać i tak dalej.
Po co? Niech sobie rośnie, ładnie wygląda.
A to już urosło.
Niech sobie rośnie dalej.
Będziecie mieli milion chlebków.
I tak mamy wciul jedzenia <laughs> teraz.
No.
No to ja sobie wezmę.
To nie jest to samo, co na początku, gdzie był problem z jedzeniem i to takich cholernych.
<laughs> Biedaki, żebraki, nie?
Ja tam dalej mam problem z jedzeniem. Ja się tylko melonami żywię, gościu.
No widzisz, my mamy tyle jedzenia, że wszyscy mają w dupie tą farmę, już nikt jej nie rusza, bo jedno przejście i masz tyle chlebków, że przez resztę dnia, prawdziwego dnia nie musisz zbierać tego po prostu.
Czemu ja mam złoty kilo z mendingiem?
To jest ten, z tego, z portalu, fajnie, nie?
Kurde, nie zauważyłem, kiedy mi to dałeś nawet.
<laughs>
Ha, to ja idę szukać diaksów, no proszę cię, i węgla, o.
I żelazo, żelazo by się przydało strasznie.
O, fortuna niestety nie działa na żelazo, ale... Nice. Ta, cztery klipery i szkielet, no na pewno.
Czy mówiłem już o tym, jak bardzo enchanting na mieczu mnie wydoił?
Jeszcze nie.
Za trzydziesty poziom niezniszczalność trzy tylko.
Tak więc, kochani, to co w tym odcinku to był taki odcinek bardziej pokazujący, co robimy mniej więcej w wolnym czasie, ponieważ to jest troszeczkę wolnego czasu, a jest to odcinek piątkowy, dlatego jeszcze nie chciałem zaczynać wieży, wieża dopiero będzie w następnym odcinku, więc dosłownie to chyba tyle. Dzięki wam za oglądanie, jeżeli się spodobało, wiecie co robić, a my widzimy się już w następnym odcinku, tak więc na razie, cześć.